Kryminalny kalendarz adwentowy. Okienko 22. Nicole Strau i morderstwa w Favoriten. Cofamy się o 34 lata. Jest 22 grudnia 1990 roku. Centrum Wiednia wygląda niczym portal do innego, magicznego świata. Przed wieżą ratuszową stoi 30-metrowa choinka, która stanowi centrum jarmarku bożonarodzeniowego. Ustawiono również podświetlane portale wejściowe i oświetlono parkowe alejki. Do świąt pozostały zaledwie 2 dni. Ośmioletnia Nicole odbiera właśnie prezenty od swojej cioci. Po radosnej wizycie u krewnych chce wrócić do domu, więc wsiada najpierw do tramwaju, a następnie przesiada się do autobusu. Niestety, tutaj urywa się po niej ślad. Następnego dnia rano jej ciało zostaje znalezione w lesie w dzielnicy Favoriten. Wiedeń podzielony jest na 23 dzielnice. Jedną z najbardziej zaludnionych jest 10., Favoriten. Leży na południe od dzielnic wewnętrznych, rozciąga się aż do południowych granic miasta i liczy ponad 200 tysięcy mieszkańców, czyli około 10% wszystkich mieszkańców Wiednia. Żyje tu bardzo wielu migrantów. Favoriten to zróżnicowana kulturowo dzielnica pełna budynków komunalnych z niechlubnym, bardzo wysokim wskaźnikiem przestępczości. Kiedy badania kryminalistyczne wykazują, że wracająca z prezentami do domu Nicole została zgwałcona, uduszona sznurowadłami i pobita na śmierć złamaną gałęzią drzewa, lokalna społeczność zamiera. Nie dość, że zbrodnia sama w sobie jest potworna, to dziewczynka wcale nie jest pierwszą ofiarą znalezioną w tej dzielnicy. Pochodziła stąd również Aleksandra Schriefl. W 1988 roku miała 20 lat i mieszkała ze swoją mamą na jednym z osiedli. Była bardzo atrakcyjna, pewna siebie i otwarta, a cechy te sprawiały, że świetnie sprawdzała się w swojej pracy jako ekspedientka w butiku z ubraniami dla kobiet w centrum Wiednia.
Była lubiana zarówno przez klientów, jak i współpracowników. 25 października wybrała się z przyjaciółkami na dyskotekę. Kolejny dzień był w Austrii świętem narodowym, więc Aleksandra chciała wykorzystać poprzedzający go wieczór i noc. Około 2:30 opuściła klub i poszła do znajdującej się naprzeciwko budki telefonicznej, skąd zadzwoniła do swojego chłopaka z prośbą, by po nią przyjechał. 20-letni Werner już spał, ale spodziewał się nocnego telefonu. Mężczyzna miał swoje mieszkanie niedaleko domu Aleksandry. Od dyskoteki dzieliło go zaledwie kilka minut drogi samochodem, więc poprosił dziewczynę, aby nigdzie nie odchodziła, tylko poczekała na niego właśnie tam. Niemal od razu wyszedł na zewnątrz i ruszył w drogę, ale trafił akurat na zamknięty szlaban kolejowy i był zmuszony poczekać dłuższą chwilę, aż długi pociąg towarowy odblokuje drogę. W końcu dotarł na miejsce, ale ku jego zaskoczeniu Aleksandry nigdzie nie było. Pomyślał, że może chciała schować się przed zimnem i wróciła na dyskotekę, ale w środku też nie udało mu się jej znaleźć. W końcu się poddał, uznając, że może przez to, że się spóźnił, dziewczyna pomyślała, że zasnął i poszła jednak do domu na pieszo, albo wybrała się z przyjaciółkami gdzieś jeszcze. Zrezygnowany wrócił do siebie. Rano matka Aleksandry zauważyła, że córka nie wróciła z dyskoteki. Wiedziała jednak, że Werner miał ją odebrać, więc uznała, że została na noc u swojego chłopaka. Dopiero kiedy do niego zadzwoniła, okazało się, że nie wie, co stało się z dziewczyną. Zaczęli dzwonić do jej przyjaciółek, ale żadna z nich nie miała pojęcia, gdzie jest Aleksandra. Ojciec jednej z nich pracował w wiedeńskim wydziale śledczym i tego dnia miał akurat dzień wolny, więc dołączył do poszukiwań. Postanowił sprawdzić drogę, którą dwudziestolatka musiałaby pokonać, aby dotrzeć z dyskoteki do domu. Był bardzo dokładny, wiedział, jak szukać. 11 godzin po zniknięciu odnalazł zwłoki Aleksandry zaledwie 400 metrów od klubu. Jej nagie ciało przywiązano do drzewa za billboardem. Została wykorzystana seksualnie oraz uduszona rajstopami i swetrem. Ślady na jej ciele wskazywały na to, że próbowała się bronić. Sprawca najprawdopodobniej ukradł jej rzeczy osobiste. Brakowało m.in. torebki oraz buta. Na udzie ofiary udało się zabezpieczyć materiał genetyczny, co pozwoliło na ustalenie grupy krwi sprawcy. Pierwszym podejrzanym stał się oczywiście Werner. Spekulowano, że może pokłócił się z dziewczyną pod dyskoteką i doszło do tragedii. Świadkowie potwierdzili jednak jego wersję, a badania krwi wykluczyły go jako sprawcę.
W ramach dochodzenia przesłuchano ponad 500 świadków, w tym osoby, które bawiły się tego wieczoru na dyskotece lub na sąsiadującej z nią kręgielni, a także skazanych wcześniej przestępców seksualnych i ofiary tego typu ataków. Wkrótce śledczy zatrzymali mężczyznę, który od lipca kilkukrotnie nękał i atakował kobiety w tej okolicy, a który według zeznań świadka rozmawiał z Aleksandrą i był widziany przed dyskoteką tamtej nocy, oraz trzech młodych chłopców, którzy zgodnie z zeznaniami innego świadka szli za dziewczyną, kiedy ta wyszła z dyskoteki. Wkrótce jednak wszystkich wypuszczono, a sprawcy nie udało się ustalić. 11 listopada 1988 roku Aleksandra Schriefl została pochowana na cmentarzu centralnym w Wiedniu w obecności ponad 250 żałobników. 11 grudnia 1988 roku przypadkowy przechodzień znalazł brakujące obuwie Aleksandry, ale śledczy byli pewni, że but został podrzucony. Po pierwsze, teren ten został bardzo dokładnie przeszukany, a po drugie, choć na zewnątrz występowały opady deszczu, które zmieniały śnieg w pośniegowe błoto, to but był suchy i czysty. To skłoniło funkcjonariuszy do podejrzeń, że za zbrodnię może być odpowiedzialny seryjny morderca. Ci działają właśnie w taki sposób, chcąc prowokować społeczeństwo i policję. Śmierć młodej kobiety wstrząsnęła lokalną społecznością, która musiała żyć dalej ze świadomością, że sprawca pozostaje na wolności. Nic więc dziwnego, że blady strach padł na wszystkich mieszkańców dzielnicy Favoriten, kiedy zaledwie kilka miesięcy później doszło do kolejnego morderstwa. W czwartek 2 lutego 1989 roku dziesięcioletnia Krystyna Beranek zniknęła, gdy wracała ze szkoły do domu. Dziewczynka mieszkała z rodzicami i 14-letnią siostrą. Chodziła do 5. klasy. Ostatni raz widziano ją chwilę przed godziną 17, kiedy weszła do osiedlowego sklepu, gdzie odebrała najnowszy magazyn Myszki Miki. Krystyna uwielbiała komiksy, a na urodziny dostała od swojej babci roczną subskrypcję ulubionego wydania. Kiedy o 18 nadal nie było jej w domu, zaniepokojona rodzina rozpoczęła poszukiwania. W związku z tym, że ojciec dziewczynki był w pracy, późnym wieczorem zaginięcie zgłosił jej dziadek. Tata dołączył do poszukiwań od razu po powrocie do domu. Zaczął sprawdzać po kolei wszystkie budynki ogromnego kompleksu mieszkalnego. Następnego ranka około godziny 11 na 14. piętrze przy strychu jednego z bloków należących do kompleksu numer 2 ojciec odnalazł swoją córkę. Dziewczynka była na wpół rozebrana. Została wykorzystana, uduszona i przywiązana ubraniem do poręczy na klatce schodowej.
Śledczy ustalili, że dziewczynka została zamordowana poprzedniego dnia między godziną 17 a 22. Sprawca musiał ją uprowadzić zaraz po tym, jak wyszła z oddalonego o kilka metrów od domu sklepu. Tornister dziewczynki został zamknięty przez sprawcę w skrzynce licznikowej na 13. piętrze, ale kluczem dostępnym w każdym sklepie z narzędziami. Śledczy od razu powiązali te zbrodnie z morderstwem Aleksandry Schriefl, gdyż miejsca obu zdarzeń dzieliło zaledwie 15 minut drogi, a sprawca dokonał jej w bardzo podobny sposób. Ponadto i tym razem morderca zabrał jeden z elementów garderoby swojej ofiary, prawdopodobnie jako trofeum. Tym razem nie udało się zabezpieczyć żadnych śladów DNA. Śledczy zdawali sobie sprawę z powagi sytuacji. Dwie zamordowane w podobny sposób ofiary, w tym jedno dziecko. Sprawca lub sprawcy musieli zostać złapani. W związku z tym przeprowadzona została największa operacja dochodzeniowa w austriackiej historii kryminalnej. Śledczy sprawdzili około 1000 osób z samej dzielnicy Favoriten, w tym wszystkich 580 mężczyzn zamieszkujących kompleks mieszkalny numer 2, którzy ukończyli 13 lat. Ponadto skontrolowano 650 należących do niego mieszkań. Wycięto całą plastikową podłogę w miejscu, gdzie zamordowano Christianę i przekazano ją do laboratorium. W poszukiwania wskazówek zaangażowani byli nawet specjaliści z niemieckiego Federalnego Urzędu Kryminalnego w Wiesbaden. Na całym ogromnym, liczącym kilkanaście tysięcy mieszkańców osiedlu rozwieszono setki plakatów przedstawiających Christinę w kolorowym fotomontażu. Koszty pokryła gmina Wiedeń. Za pomoc w schwytaniu sprawcy wyznaczono nagrodę w wysokości 160 tysięcy szylingów, czyli obecnie około 22 tysięcy euro. 13 lutego pojawił się przełom. Funkcjonariusz z Dolnej Austrii, który przed laty stacjonował w Wiedniu, naprowadził funkcjonariuszy na trop 20-letniego Wernera K. Kilka lat wcześniej, w 1984 roku, w windach budynków należących do tego samego osiedla dopuścił się molestowania seksualnego w sumie 9 małych dziewczynek, w tym w windzie należącej do klatki schodowej budynku numer 2. Funkcjonariusze ustalili, że podejrzany chodził do szkoły z Aleksandrą Schriefl i nie miał alibi na noc morderstwa. Został jednak uniewinniony dzięki badaniu grupy krwi i potwierdzonemu alibi na czas morderstwa Christiny.
17 lutego 1989 roku na cmentarzu centralnym w Wiedniu pochowano Krystynę Beranek, a w uroczystości wzięło udział ponad 400 żałobników. Mimo intensywnych działań śledczym nie udało się trafić na ślad sprawcy. Wszyscy bali się, że wkrótce może on zaatakować ponownie, ale przez jakiś czas nic na to nie wskazywało. Aż do 22 grudnia 1990 roku. Tego dnia ośmioletnia Nicole jedzie do swojej cioci, którą odwiedza regularnie, aby odebrać przygotowane dla niej prezenty. Dziewczynka nie może się doczekać świąt. Na miejscu bawi się z kuzynką, a około 17:30 wraca do domu. Znika, kiedy wysiada z tramwaju, aby przesiąść się do autobusu. Gdy rozpoczynają się poszukiwania, jeden ze świadków zeznaje, że około 18:30 słyszał dochodzące z lasu krzyki. Następnego dnia rano policjanci znajdują ukryte pod liśćmi ciało ośmiolatki. Sekcja zwłok wykazuje, że Nicole była duszona sznurowadłem, została zgwałcona, a na końcu zadano jej śmiertelny cios w głowę złamaną gałęzią drzewa. Z dużym prawdopodobieństwem dziewczynkę wykorzystano w samochodzie, a kiedy udało jej się uciec, sprawca dogonił ją i uderzył. Trzy ofiary dzielnicy Favoriten. Media potęgują niepokój społeczny, grzmiąc, że w mieście prawdopodobnie grasuje seryjny morderca. Wszystkie trzy morderstwa miały miejsce na tym samym obszarze. Ofiary to młode kobiety lub dziewczynki, które zostały zgwałcone i uduszone. Pomiędzy pierwszą a ostatnią zbrodnią upłynęło zaledwie około 26 miesięcy i w żadnym z przypadków nie udało się ustalić sprawcy. Co więcej, dwie pierwsze ofiary zostały zamordowane w niemal identyczny sposób. Przez długi czas śledczy faktycznie są przekonani, że zbrodni rzeczywiście musiał dopuścić się ten sam sprawca, ale po bardziej wnikliwej analizie zaczynają mieć wątpliwości. O ile w przypadku Aleksandry i Krystyny podobieństw było naprawdę sporo, to zabójstwo Nicole wydawało im się zupełnie inne. Przede wszystkim różniło się ono sposobem porzucenia ciała. Zwłoki były ukryte, przysypane liśćmi. W przypadku dwóch wcześniejszych ofiar zostały one przywiązane i brutalnie wyeksponowane, jakby sprawca chciał je dodatkowo poniżyć. Przez jakiś czas funkcjonariusze podejrzewają, że za śmierć Nicole może być odpowiedzialny 25-letni przyjaciel rodziny. To znajomy jej wujka, z którym, jak ustalają śledczy, jej ciocia zdradzała swojego męża. Kobieta dała mu jednak alibi, a policjanci nie mieli wystarczająco dowodów, aby je podważyć.
Mimo przesłuchania i przebadania około 4000 osób, śledztwo zdaje się tkwić w martwym punkcie. W Austrii nie stosuje się jeszcze badań DNA, a znacznie mniej precyzyjne niedopasowanie ze względu na grupę krwi funkcjonariusze uznają za pewny dowód na to, że ktoś nie może być sprawcą. Nie pomaga nawet dwukrotne nagłośnienie sprawy w popularnym programie Aktenzeichen XY. Nadzieja na przełom pojawia się 1 października 1997 roku, kiedy w Austrii uruchomiona zostaje baza danych DNA. Jako pierwsze trafia tam DNA mordercy Aleksandry, które zabezpieczono na jej ciele, ale brakuje próbki porównawczej od podejrzanego. W związku z tym pozostaje nadzieja, że sprawca okaże się wystarczająco nieostrożny, by wpaść w ręce policji po latach. I kiedy wielu traci już nadzieję, tak właśnie się dzieje. We wrześniu 2000 roku śledczy zatrzymują Herberta P. Mężczyzna brał udział w bójce, a ponadto zaatakował interweniujących funkcjonariuszy policji, popełniając tym samym przestępstwo stawiania oporu władzy państwowej. W tym czasie pobieranie próbki DNA za pomocą wymazu z jamy ustnej jest powszechną praktyką w przypadku tego typu przewinień. Materiał zostaje więc pobrany również od Herberta, a 3 tygodnie później, ku zaskoczeniu wszystkich, komputer dopasowuje jego DNA do DNA zabezpieczonego na ciele Aleksandry Schriefl. Już 1 października 2000 roku mężczyzna zostaje aresztowany pod zarzutem morderstwa. Okazuje się, że Herbert P. był jednym z pierwszych przesłuchiwanych po nocy morderstwa w 1988 roku. Dopiero teraz wychodzi na jaw, że mężczyzna został wykluczony z listy podejrzanych ze względu na błąd popełniony w Wiedeńskim Instytucie Medycyny Sądowej, gdzie przypisano mu niewłaściwą grupę krwi. W związku z przełomem w sprawie Aleksandry śledczy wracają do akt pozostałych dwóch spraw o morderstwa w dzielnicy Favoriten. Postanawiają przebadać 25 osób, które znalazły się na liście podejrzanych w sprawie morderstwa Nicole Strau w 1990 roku. Śledczy zwracają się do nich z prośbą o zgodę na pobranie próbki DNA i od 24 osób uzyskują ją bez większego problemu. Z jakiegoś powodu umyka im jednak to, że jeden z mężczyzn odmówił udziału w teście, a kiedy w końcu sobie o nim przypominają, pozostaje nieuchwytny. Chodzi o Michaela P., kochanka ciotki zamordowanej dziewczynki, który na początku śledztwa był głównym podejrzanym w sprawie. Dopiero 27 września 2001 roku dochodzi do zatrzymania mężczyzny w pobliżu jego miejsca zamieszkania. Funkcjonariusze przedstawiają mu nakaz aresztowania, ale Michael korzysta z prawa do odmowy składania zeznań i nie zgadza się na przeprowadzenie testów DNA.
Ze względu na konsekwentnie podtrzymywaną odmowę, aby pobrać od podejrzanego próbkę, potrzebny jest nakaz wydany przez sąd. Wkrótce udaje się go uzyskać. Testy wykazują pełną zgodność. Okazuje się, że ośmioletnia Nicole bardzo dobrze znała swojego oprawcę, który od kilku lat utrzymywał romans z jej ciotką. To krewna dziewczynki dała mu na czas zbrodni fałszywe alibi. Po aresztowaniu mężczyzny mama Nicole komentuje. Oczywiście ulżyło nam, że ten człowiek został złapany, ponieważ teraz już nigdy nie będzie mógł zrobić żadnemu dziecku tego, co zrobił naszej Nicole. Jednak ból po jej stracie jest taki sam, jak przez ostatnie 11 lat. Nic się nie zmieniło i tak pozostanie na zawsze. Michaela znaliśmy z wizyt u mojej siostry. Nigdy nie zauważyliśmy niczego szczególnego. Dziwne było jedynie to, że po morderstwie zerwał wszelkie kontakty z naszą rodziną. Uzasadnił to tym, że nasze cierpienie za bardzo go przygnębiało. W międzyczasie dochodzi do procesu w sprawie morderstwa 20-letniej Aleksandry. Herbert P. nie przyznaje się do winy. Twierdzi, że młoda kobieta dobrowolnie zgodziła się na stosunek seksualny w grudniową zimną noc za billboardem w pobliżu dyskoteki. Po wszystkim odszedł, a morderstwa musiał dopuścić się inny, nieznany sprawca. Choć psycholog kryminalny oraz prokurator są przekonani, że Herbert P. jest odpowiedzialny nie tylko za śmierć Aleksandry, ale również Krystyny Beranek, nie potrafią udowodnić, że to on popełnił morderstwo dziewczynki. Na jej ciele nie zabezpieczono bowiem żadnych śladów DNA, więc poza podobieństwem w działaniu nie ma fizycznych dowodów łączących oskarżonego z drugą zbrodnią. W grudniu 2001 roku Herbert P. zostaje skazany na 15 lat pozbawienia wolności za zabójstwo Aleksandry Schiffel, ponieważ w chwili popełnienia przestępstwa miał mniej niż 21 lat. Mężczyzna zostaje osadzony w zakładzie dla przestępców psychicznie chorych. Nie zgadza się jednak na leczenie, w związku z czym spędzi w więzieniu ponad 15 lat. W 2017 roku ponownie stanie przed sądem za spowodowanie ciężkiego uszkodzenia ciała współwięźnia. W 2002 roku postępowanie w sprawie Krystyny Beranek zostaje umorzone. 2 grudnia 2003 roku dochodzi do skazania Michaela P., który za zabójstwo Nicole Strau otrzymuje karę dożywotniego pozbawienia wolności. Podczas ogłaszania wyroku decyzje ławy przysięgłych wywołują jednak zamieszanie. Chociaż wówczas w kryminalistyce istnieje przekonanie, że na biliard ludzi może istnieć co najwyżej jedna inna osoba, która może mieć te same cechy genetyczne, jeden z przysięgłych przypisał przestępstwo tej drugiej osobie. W kwestii wykorzystania seksualnego wyrok ławy to zatem 7-1.
Co opinię publiczną zdumiewa jeszcze bardziej, to fakt, że dwóch innych przysięgłych uważa, że to faktycznie Michael jest odpowiedzialny za gwałt, ale nie za morderstwo. W związku z tym wynik głosowania ławy przysięgłych w zakresie zarzutu morderstwa to 5-3. Oznacza to, że gdyby choć jeszcze jedna orzekająca osoba zagłosowałaby za tym, że Michael nie jest odpowiedzialny za gwałt lub morderstwo, wynik ostateczny wyniósłby 4-4, a w takiej sytuacji oskarżony mógłby zostać uniewinniony. Mężczyzna umiera w trakcie odbywania kary. Sprawa Krystyny Beranek pozostaje nierozwiązana. To 34. święta bez Nicole, która straciła życie w wieku zaledwie 8 lat. Była ostatnią ofiarą brutalnej serii morderstw w dzielnicy Favoriten. Choć zbrodnie te ostatecznie okazały się nie być ze sobą powiązane, to dogłębnie poruszyły społeczeństwo i na pewno negatywnie wpłynęły na poczucie bezpieczeństwa. Tuż przed świętami, na które dziewczynka tak bardzo czekała, znajomy jej mężczyzna wyrządził jej największą z możliwych krzywd.